Dzień dobry, mam na imię Kasia. Witam Was z Muzeum Wsi Radomskiej. Jak widzicie, zima nie odpuszcza, więc my także nie odpuszczamy z dokarmianiem ptaków. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić najprostszy na świecie karmnik dla ptaków. Do zrobienia naszego karmnika będziemy potrzebować szyszek sosnowych, najlepiej takich dużych, szeroko otwartymi łuskami. Możecie użyć także mniejszych, ale wtedy musicie znaleźć ich dużo więcej, niż gdybyście mieli takie duże. Kolejny składnik to smalec, koniecznie niesolony. Informację dlaczego niesolony znajdziecie w naszym artykule. Mieszanka ziaren, płatki owsiane, sznurek, nożyczki, łyżka i w moim przypadku także patelnia do rozpuszczenia smalcu. Smalec jest już rozpuszczony. Mogę więc przystępować do dalszej pracy. Przygotuję teraz mieszankę tłuszczowo-nasienną, którą wypełnimy nasze szyszki. Do rozpuszczonego smalcu wsypię mieszankę ziaren oraz płatki owsiane. Takie połączenie będzie dla ptaków bardzo smakowite. Mieszam wszystko tak, żeby powstała masa dobra do oblepienia szyszek. Mogę zająć się przygotowaniem szyszek. Ja mam takie dość duże, znalazłam je kiedyś na spacerze i zabrałam. Wiedziałam, że do czegoś mi się przydadzą. Jak widzicie, na szyszkach umocowane są sznurki. Pokażę Wam, jak to zrobić. Sznurek musi być umocowany na samym wierzchołku szyszki, tak aby łuski skierowane były do góry. Związuję kawałek supełkiem. Oplatam o najwyżej położone łuski i zaciskam pętelkę. Czas na złożenie naszego karmnika. Żeby zabezpieczyć blat przed smalcem, który jest bardzo tłusty, wykorzystam kawałek folii. Wkładam go sobie tutaj i przechodzę do nakładania masy między łuski szyszki. Masę wystawiłam na chwilę na dwór, tak żeby zaczęła tężeć. Dzięki temu łatwiej jest mi formować karmnik. Wszystko się ładnie klei. Ziarna wypełniają przestrzenie między łuskami szyszki.
Upycham jak najwięcej masy, żeby ptaki z takiej jednej szyszki miały jak najwięcej pożytku. Jeśli nie lubicie brudzić rąk, to możecie zawsze założyć rękawiczki ochronne, które pomogą Wam uniknąć dotykania tłuszczu. Mi to nie przeszkadza, więc działam dalej. Jak widzicie, szyszkę wypełniłam już szczelnie ptasim pokarmem. Wygląda bardzo okazale. Mogę odłożyć ją teraz bezpiecznie na folię i wystawić na parapet, żeby zastygła. Tłuszcz stwardnieje i ustabilizuje ziarna. Szyszka pełna ptasich pyszności jest już gotowa. W chłodzie na parapecie tłuszcz stwardniał i dobrze zastygł. Mogę ją już powiesić. Wieszam ją z daleka od zwierząt, tak aby ptaki nie płoszyły się. W miarę spokojne miejsce zapewni im bezpieczne jedzenie pyszności. Jeśli zaczniecie dokarmiać ptaki, pamiętajcie, żeby robić to odpowiedzialnie i systematycznie aż do końca zimy. Zapraszam Was na naszą stronę internetową. Tam znajdziecie wiele wskazówek i ciekawostek dotyczących dokarmiania naszych małych przyjaciół. Do zobaczenia!